Dzień dobry, szczęść Boże. Czasem wrzucam na Facebooku kawałek dzisiejszej Ewangelii, to zdanie: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy obciążeni jesteście. I zawsze, bo robię to co jakiś czas, zawsze pojawi się chociaż jedna osoba, która skomentuje to w ten sposób. Tak, ale jest tam dalsza część. No i mówią, weźmijcie moje jarzmo. I ażby się chciało dodać kolejny komentarz złośliwy, tak, ale Pan Jezus mówi, że Jego jarzmo jest słodkie i lekkie. Jest w nas, w ludziach wierzących, jakaś taka dziwna cecha, że kiedy myślimy o relacji Bóg-człowiek, to jakaś taka jest potrzeba, jakaś taka potrzeba tego, żeby pokazać, że Bóg to jest ten, który nakłada na człowieka ciężary. To jest ten, który od człowieka wymaga. To jest ten, który człowieka traktuje jak takiego właśnie osła, jakieś bydle, które się ujarzmia jarzmem po to, żeby ono nie miało wolności. A Pan Jezus dzisiaj mówi bardzo wyraźnie. Weźcie moje jarzmo, które jest lekkie i słodkie. Ja to rozumiem tak, w domyśle, nie takie jakie wasze, kwaśne i ciężkie, które sprawia, że właśnie jesteście jak bydle uciemiężeni, jak bydle, które po to ma jarzmo, żeby nie biegało gdzie chce, tylko robiło to, co chce człowiek. Tymczasem Bóg nie daje takiego jarzma. Bóg daje inne jarzmo, daje jarzmo lekkie i słodkie. Co to znaczy? Według mnie to jest tak, że jeżeli poddaję się jarzmu Boga, czyli Jego prawu, a Jego prawo to jest miłość, On sam jest prawem, to wtedy moje życie staje się słodkie i lekkie. I to nie ma nic wspólnego z tym, że odtąd będziemy spędzać życie w wielkiej beczce bitej śmietany, będzie słodko i lekko, bo można się przejeść i się po prostu, no właśnie. Ale chodzi o to, że w momencie, kiedy łączę swoje życie z Panem Jezusem, a więc przychodzę do Niego, tak jak On to dzisiaj mówi, w swoim uciemiężeniu, w swojej rozpaczy, w swojej trudzie, w swojej chorobie, kiedy naprawdę zaczynam Go słuchać, ale nie dlatego, że muszę się modlić, tylko chcę być z kimś, kto mnie kocha, wtedy widzę to wszystko, co jest moim jarzmem na co dzień, w inny sposób. Bóg nie jest kimś, kto nam zabiera nasze problemy. Bóg to nie jest ktoś, kto w magiczny sposób zabiera nam choroby, zabiera nam kłopoty finansowe, kłopoty z współmałżonkiem czy ze współbratem, czy zabiera nam lęk, który towarzyszy, nie wiem, podjęciu misji.
Bóg, tak jak na przykład w moim wypadku, nie zabiera mi lęku przed tym, co będzie za 2 tygodnie w Opolu, że staję kompletnie w nowej roli, wystraszony i nie wiedzący, co się tam będzie działo. Zapewne będzie dobrze, bo zawsze jest dobrze, ale mój charakter, moja historia życia sprawia, że panikuję i Bóg mi tego nie zabiera. Ale kiedy idę na modlitwę z tym moim jarzmem, który jest dzisiaj moim jarzmem, tak ono obiektywnie może nic nie znaczyć dla ludzi, ale dla mnie osobiście znaczy, to Bóg sprawia, czy ten czas, który z Nim spędzam, sprawia, że wychodzę z tej modlitwy bardziej uspokojony. W takim sensie, że słyszę, czuję, jestem z Tobą, tak? Będę z Tobą to przeżywał. I to jest jarzmo Pana Jezusa. A więc dzisiaj, kiedy patrzymy na Jego serce, a serce to jest taki symbol największej miłości Pana Boga, szczególnie to serce Jezusa, które jest przebite, to nie stawajmy przed sercem Jezusa jako przed tym, które jest kolejną szansą na to, że Bóg sprawi, że nasze życie będzie lżejsze, ale zobaczmy, że Jezus nas zaprasza do takiej relacji, do takiej więzi, która daje nam inne możliwości spojrzenia na to, co się w naszym życiu dzieje. A więc przyjdźcie do mnie wszyscy, wszyscy bez wyjątku, którzy utrudzeni jesteście. Ja muszę wiedzieć, że jestem utrudzony i zmęczony. Weźmijcie moje jarzmo, które jest słodkie i lekkie. Bóg daje ci jarzmo, ale nie daje ci jarzma, które cię jeszcze bardziej uwali za przeproszeniem, które cię jeszcze bardziej ujarzmi i sprawi, że staniesz się niewolnikiem Boga. Bóg nie chce nam nakładać ciężarów. On nie jest od tego. On jest tym, który cię kocha. A najlepiej to widać w krzyżu i w Jego przebitym sercu. Dobrego piątku. Szczęść Boże, do widzenia i dobranoc. I dzisiaj mały bonusik. W dzisiejszym dniu w sercu Jezusa jezuici szczególnie modlą się za swoich dobroczyńców. Bardzo chcę Wam podziękować tym wszystkim, którzy wspierają mnie modlitwą, ale też tym wszystkim osobom, które w jakikolwiek sposób materialnie mi pomagają, którzy są dla mnie dobrzy, którzy mnie karmią, czasem wrzucą jakiegoś grosza, czasem zrobią jakąś dobrą rzecz dla mnie. Bardzo Wam za to dziękuję. Bez Was moje życie byłoby o wiele uboższe i miałoby mniej możliwości. Na przykład to, że mogę do Was gadać przez ten telefon na tym statywie, to też sprawa jest tego, że przecież dostałem te pieniądze od kogoś, kto jest dobry i kto postanowił w ten sposób też wesprzeć jezuitów, choćby w mojej osobie. Dzięki Wam bardzo.